I po raz kolejny to jest rzeczywiście, ja nie do końca, bo my zawsze mamy tę dyskusję, czy Amerykanie myślą, że są tacy mocni, czy nie. Czy myślą, że są tacy mocni. Ja myślę, że nie myślą. Jacek myśli, że myślą.
Ja myślę, że myślą niestety.
Fakt, że Gordon Chang, który na twardo bredzi od 25 lat, cały czas jest w jakikolwiek sposób jest brany na poważnie, wskazuje na jakieś głębokie minięcie się z rzeczywistością, wyparcie rzeczywistości, wyobrażenie sobie magicznego świata, w którym Stany dalej rządzą. Ja wiesz, pamiętasz, mówiłem zawsze, że jak Amerykanie opowiadają, że to my stworzyliśmy Chiny, to też jest forma eskapizmu, że gdyby nie my, to nigdy by im się nie udało. Mówisz o imperium, które ma 4000 lat, tak? Pamiętasz, jak byliśmy w Xi'an i mieli te wszystkie dokumentacje dotyczące liczby ludności do dzisiaj, których nam nie spali. Wiadomo, że dużo popsuli podczas rewolucji kulturalnej i tak dalej, i zawieru. Ale mają te dane do dzisiaj. I co? I to Amerykanie stworzyli? Amerykanie na pewno bardzo przyspieszyli wzrost Chin, ale tłumaczenie sobie, że oni je stworzyli, daje im iluzję sprawczości.